Cześć, z tej strony Kamil, Piwniczne Koksy. Witam wszystkich serdecznie na kanale. Na warsztat dzisiaj chciałbym wziąć bardzo ciekawą metodę, dzięki której poprawimy swoją regenerację treningową, poprawimy tak zwane weak links, czyli nasze słabe ogniwa, zwiększymy naszą wytrzymałość, kondycję, hipertrofię oraz wspomożemy ogólnikowy proces rozwoju siły w naszym treningu. Oryginalnie metoda ta nazywa się Extra Workouts, czyli po prostu ekstra dodatkowe treningi. W zależności od źródła możemy się też spotkać z nazewnictwem mini workouts, czyli po prostu mini treningi. Nie znalazłem w polskim internecie żadnej informacji na temat tej metody, dlatego bardzo się cieszę, że mogę ją przedstawić tutaj jako domniemany pierwszy na kanale. Istnieje takie pojęcie jak work capacity. Jest to bardzo ważne w kontekście wprowadzenia do tego, co będę mówił w dalszej części filmu. W dosłownym tłumaczeniu work capacity to jest po prostu zdolność do wykonywania pracy. Raczej w kontekście treningowym nic to nikomu nie mówi, także będę chciał po prostu omówić to pokrótce, co to jest. Wiadomo, że im dalej w las, tym w przypadku im dłużej trenujemy, tym nasz trening staje się coraz cięższy, progres zwalnia, ciężary robią się większe, a co za tym idzie, nasze ciało, nasz układ nerwowy jest poddawany większym obciążeniom niż na początku, przez co regeneracja jest coraz słabsza. Wiadomo jest jednak, że jedyną drogą, by stawać się coraz silniejszy, jest po prostu wraz ze wzrostem zaawansowania trenować, dźwigać, trenować więcej, mocniej, szybciej i tak dalej. Stajemy się coraz silniejszy, więc musimy trenować coraz ciężej, co za tym idzie, analogicznie od stopnia zaawansowania, wraz ze stopniem zaawansowania intensywność oraz objętość muszą być coraz większe. Work capacity jest zdolnością do wykonywania jak największej ilości pracy treningowej w jak najkrótszym odstępie czasowym. Im większa jest ta zdolność, tym po prostu nasz układ sercowo-naczyniowy, nasz układ nerwowy, nasz układ mięśniowo-szkieletowy potrafi się szybciej zregenerować do następnej serii, następnej jednostki treningowej i tak dalej. Co w ogólnym rozrachunku pomoże nam po prostu poczynić większe postępy treningowe. Pojęcie to związane jest z tak zwanym General Physical Preparedness, czyli po prostu ogólnikowym przygotowaniem fizycznym. Często te pojęcia możemy spotkać w książkach dotyczących treningu siłowego, najczęściej wydawanych za oceanem.
Na przykładzie praktycznym, jeżeli chodzi o work capacity, powiedzmy, że mamy dwóch gości, z których każdy z nich ma rekord w martwym ciągu na jedno powtórzenie 200 kg. Załóżmy, że tych samych dwóch gości wykonuje martwy ciąg, powiedzmy z tą samą techniką, powiedzmy, ponieważ oczywiście nie ma dwóch takich samych osób, które potrafią wykonać jakieś ćwiczenie z dokładnie tym samym odwzorowaniem wzorca ruchowego. Dlatego tak hipotetycznie, czysto na potrzeby programu, przyjmiemy sobie, że mają po prostu taką samą technikę. Ten z nich, który w ciągu 10 minut wykona więcej powtórzeń z ciężarem równym 90% swojego maksa, czyli w tym przypadku 200 kg max, więc 90% to 180 kg. Jeżeli któryś z nich wykona więcej powtórzeń, tak jak mówię, w przeciągu 10 minut z tym ciężarem, to po prostu ten, który to zrobi wcześniej, znaczy który zrobi więcej, ma po prostu większe work capacity, czyli po prostu większą zdolność do wykonania większej ilości pracy w krótszym odstępie czasowym. Co za tym idzie, jego organizm będzie miał większe zdolności regeneracyjne, co w dalszym etapie może się przełożyć na większy progres treningowy. To nie działa oczywiście też tak, że jeżeli mamy człowieka, który ma rekord w martwym ciągu 300 kg i porównamy go z gościem, który ma rekord w martwym ciągu 200 kg, no to wiadomo, że obciążenie 300 kg wywołuje, obiektywnie jest tak, że obciążenie 300 kg wywoła dla organizmu większą fatygę, aniżeli martwy ciąg z ciężarem wykonany z ciężarem 200 kg. Więc to też nie rośnie liniowo, nie jest to od A do Z, tak jak mówię, liniowo, więc nie należy tego rozpatrywać pod tym kątem, że powiedzmy ta osoba, która ma ten martwy ciąg 300 kg i powiedzmy w ciągu 10 minut zrobi mniej powtórzeń od tego na tym swoim 90% maksa od tego człowieka, który ma rekord 200 kg i ten człowiek z 200 kg zrobi więcej. No to tak jak mówię, ta osoba, to nie jest też tak, że ta osoba, która ma ten rekord 200 kg, ma większe to work capacity, ponieważ nie rośnie to po prostu liniowo. Obciążenie przy 200 kg na organizm jest dużo mniejsze niż w przypadku 300 kg. Także należy też o tym pamiętać w kontekście tego pojęcia.
Idąc dalej, nawiązując do meritum, istnieją takie metody, dzięki którym możemy zwiększać nasze work capacity. Jedną z nich są właśnie ekstra treningi. Louie Simmons ze swoimi zawodnikami starał się robić jak najkrótsze treningi główne o jak największej intensywności. Wiadomo, tydzień ma 7 dni, natomiast tam w Westside u Liego potrafili robić nawet 14 treningów siłowych w ciągu tygodnia. A jak to się działo? To właśnie przez te dodawanie bardzo krótkich, specjalnych ekstra treningów, które miały na celu poprawić jakąś kulejącą grupę mięśniową, jakieś słabe ogniwo, zwiększyć właśnie work capacity oraz GPP. Więc jak zacząć z czymś takim, żeby to miało ręce i nogi, bazując na jakimś przykładzie? Od razu zaznaczę tutaj, że te treningi powinny być dostosowane pod siebie, także omówienie przykładu w tym przypadku ma być tylko i wyłącznie pomocą służącą do ułożenia tego pod samego siebie i nie należy się tym sugerować w 100%, ponieważ po prostu nikt nie jest taki sam i każdy ma jakieś inne kulejące elementy w treningu. Ale weźmy sobie taki przykład. Załóżmy, że trenuję sobie planem góra-dół, czyli tak zwany upper-lower split. Dwa razy w tygodniu robię trening góry oraz dwa razy w tygodniu robię trening dołu. Raz w tygodniu wykonuję tą górę bardziej pod kątem siłowym, natomiast raz w tygodniu wykonuję ją bardziej pod kątem hipertroficznym w celu nabicia objętości dla tej góry. Analogicznie to samo na odwrót w przypadku dołu, jeden trening siłowy, jeden objętościowy. Załóżmy, że na przykład w poniedziałek wykonałem sobie bardzo ciężki trening dołu ciała, natomiast w środę wykonałem sobie bardzo ciężki trening góry. Na sam początek radziłbym zacząć najlepiej z dwoma takimi mini treningami w tygodniu. Jeden w przypadku dołu, jeżeli dół wykonałem w poniedziałek, to mini trening dołu wypadałby we wtorek, czyli około 24 godzin po treningu głównym. I to samo w przypadku góry, jeśli wykonałem ją w środę, to ten mini trening po 24 godziny około po treningu głównym wypadałby w czwartek. Takie treningi nie powinny być relatywnie krótkie, nie powinny nam raczej przekraczać tych 20-30 minut maksymalnie. Ćwiczenia trzeba sobie dobrać indywidualnie pod siebie. Na każdego lepiej zadziała co innego, w zależności z czym mamy po prostu problemy.
Ale zacznijmy sobie od dołu ciała. Niech będzie, że aktualnie, jeśli chodzi o przysiad, mam problem z kontrolowanym zejściem do tyłu oraz w dół, więc gdzieś tam mnie telepie, ten ruch nie jest taki płynny, nie mogę tego ciężaru dobrze kontrolować tak, jakbym chciał. Więc z dużą dozą prawdopodobieństwa oznacza to, że mam po prostu słabe tylne uda, czyli słabą grupę kulszowo-goleniową oraz pośladki. Więc muszę sobie po prostu na ten wtorkowy trening dołu dobrać takie ćwiczenia, które wzmocnią mi te słabe partie mięśniowe odpowiedzialne za to słabe ogniwo, ten słaby dany punkt w tym przysiadzie. Te treningi nie mają być ciężkie, robimy raczej wysokie lub nawet bardzo wysokie powtórzenia, nieduże ciężary, czyli mała intensywność, bardziej objętościowe. Wraz ze wzrostem zaawansowania te treningi można sobie oczywiście jeszcze bardziej urozmaicać i wprowadzać różne inne metody. Dobrze tutaj się sprawdzą ćwiczenia z gumami oraz hantlami, ponieważ nie wywołują zbytnio dużego obciążenia naszego ciała w kontekście układu nerwowego. Po nich po prostu szybciej się zregenerujemy. Ale jak najbardziej można użyć też sztang czy maszyn lub nawet własnego ciała. Wszystko zależy od danego ćwiczenia i doboru do niego ciężaru, żeby ten ciężar nie był zbyt duży, żeby te ćwiczenie nie było zbyt intensywne. Jest to też dobra rzecz dla kogoś, kto ma siłownię w domu, kto ćwiczy w domu, bo nie trzeba do tego mieć jakichś mega skomplikowanych sprzętów. Niech będzie, że dla tego treningu dołu wybiorę sobie ćwiczenia z gumami, na przykład pull-through na pośladek oraz uginanie nóg na dwójki z gumą, czyli banded leg curls na dwójki, czyli na grupę kulszowo-goleniową sobie wybieram takie ćwiczenie. Można sobie to zrobić w domu, zaczepić gumę o jakąś szafę, jakieś krzesło. Na pewno u każdego coś takiego się znajdzie. Łącznie 2 lub 3 ćwiczenia, w tym jedno ćwiczenie zawsze na brzuch, gdyż Louie Simmons powtarzał, że do takich treningów należy dorzucić sobie zawsze jedno ćwiczenie na brzuch, ponieważ po prostu brzuch nigdy nie jest słaby w kontekście, nigdy nie jest zbyt słaby w kontekście treningu siłowego. Przepraszam, nigdy nie jest zbyt mocny w kontekście treningu siłowego. Można robić normalne serie, można to sobie łączyć w jakieś tam serie łączone, no naprawdę multum metod, można sobie dowolnie to skonstruować.
Wysoka ilość powtórzeń, 3 lub 4 serie każdego ćwiczonka. Na początek po prostu zaleciłbym robić do momentu, kiedy zaczniemy czuć te mięśnie. Wiadomo, nie jakiś tam upadek mięśniowy, nie jakiś tam AMRAP, po prostu do momentu czucia mięśni i powinno wystarczyć, kiedy będziemy czuć takie, powiedzmy, lekkie palenie, pompę i tak dalej. Taki sam przykład bierzemy sobie dla treningu góry. Na przykład mam problemy z tricepsem oraz plecami w wyciskaniu. Jeśli chodzi o triceps, mam problem z górną fazą wyciskania, czyli lockoutem. Natomiast jeżeli chodzi o plecy, to mam problem z tam właściwym zaangażowaniem najszerszych grzbietu do pracy na ławce, tam problem z powiedzmy usadowieniem sobie łopatek podczas leżenia na ławce i tak dalej. Więc powiedzmy dla pleców biorę sobie ćwiczenie, przykładowo wiosłowanie sztangielką jednorącz w oparciu tułowia, natomiast dla tricepsa biorę sobie prostowanie ramion z gumą, powiedzmy gumę można zaczepić sobie, zarzucić na przykład drzwi, jeżeli ktoś trenuje w domu, albo na przykład też można wziąć gumę i wiosłować za pomocą gumy zaczepionej też o jakieś krzesło. I jeszcze jakieś ćwiczonko właśnie na brzuch. Tak, łącznie 3 ćwiczenia, tak samo wysokie powtórzenia, tricepsy lubią nawet 50 plus powtórzeń w serii. Jest to świetne w kontekście ukrwienia, dopływu krwi. Jest to świetne pod kątem regeneracyjnym i zapobiegawczym, jeżeli chodzi o kontuzję dla łokci. Także tu polecam takie coś. Też gdzieś 3-4 serie, taki sam schemat jak z dołem ciała. Można sobie takie treningi układać dowolnie pod siebie, pod każde słabe ogniwo, każdą słabą grupę mięśniową. Wraz ze wzrostem zaawansowania ich ilość może wzrastać. Można rotować sobie co jakiś czas ćwiczenia, zmieniać ich kolejność czy czas wykonywania, łączyć sobie je z jakimś tam domowym fizjo, jakąś sesją mobilności, jeżeli ktoś tego potrzebuje właśnie na dany moment. Można to też po prostu dostosować do praktycznie każdego dobrze ułożonego planu treningowego. Po takich treningach nasze ciało jest lepiej pobudzone do regeneracji poprzez choćby właśnie lepsze ukrwienie tkanek, po prostu więcej krwi tam dopływa, jest lepsze środowisko do regeneracji w naszym ciele. Dzięki właśnie bardzo wysokim powtórzeniom się to dzieje i właśnie dzięki też bardzo wysokim powtórzeniom jest to też świetna metoda, która zapobiega kontuzjom, taki a la prehab, tak to można nazwać.
Zwiększa się nasza zdolność do wykonywania coraz cięższej pracy w jak najkrótszym właśnie odstępie czasowym, czyli te work capacity, o którym mówiłem na początku treningu. Zwiększa się nasze GPP, dodatkowo jeszcze nabijamy sobie objętość, co prowadzi po prostu w dalszym ciągu do zwiększonej hipertrofii oraz zwiększa po prostu siłę tego mięśnia dzięki zwiększeniu objętości. Mam nadzieję, że udało mi się to poskładać w jakąś jedną spójną, logiczną całość, że nie było to zbyt skomplikowane. Jeżeli tak, jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę, dzwoneczek, jakiś komentarz, co chcecie. No i trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.